Cześć, kontynuujemy spacer jesienno-zimowy po nekropoliach Wrocławia. Odwiedziliśmy cmentarz Świętego Wawrzyńca, ważny ze względu na historię miasta. Dzisiaj odwiedzamy cmentarz parafialny Świętej Trójcy przy ulicy Krzyckiej. Cmentarz może mało znany, ale interesujący ze względu na podejmowane tu akcje i ciekawe odkrycia. Tuż po II wojnie światowej we Wrocławiu było ponad 70 cmentarzy. Kilka lat później dokonał się kolejny akt usuwania wszelkich śladów niemieckich z przestrzeni miasta. Po starych napisach, szyldach, pomnikach przyszedł czas na likwidację cmentarzy. Naszym przewodnikiem po tym miejscu, ale również po historii likwidowanych cmentarzy jest dr Alan Weiss, pasjonat historii i założyciel inicjatywy społecznej Spod ziemi patrzy Breslau.
Dzień dobry, cześć.
Alan, dlaczego i kiedy likwidowano cmentarze we Wrocławiu?
Właściwie można podzielić likwidację cmentarzy na kilka etapów. Pierwszy etap to było takie niszczenie prawdopodobnie z inicjatywy prywatnej tuż po wojnie, kiedy pojawili się tu polscy mieszkańcy i obecność niemiecka była bardzo wyraźna. Było to też kwestia pozyskiwania materiału kamiennego w różnych celach, ale właśnie z inicjatywy prywatnej. A już pod koniec lat 50. zaczęło się systemowe niszczenie cmentarzy, które rozpoczęła decyzjami Rada Narodowa Miasta Wrocławia w roku 59. Te decyzje zapadały w latach właśnie pod koniec lat 50. do końca lat 60., a sama likwidacja fizyczna trwała do lat 80. właściwie. Gdyby chcieć pociągnąć to jeszcze dalej, to można powiedzieć, że z tych cmentarzy, które zostały przekształcone na cmentarze polskie, to właściwie do dzisiaj usuwane są groby niemieckie, już bardzo nieliczne i z ogromną szkodą dla tożsamości miasta i dla historii.
A co się stało z miejscami po dawnych cmentarzach i z nagrobkami?
No, miejsca po dawnych cmentarzach. Trudno powiedzieć, że to są miejsca po dawnych cmentarzach, ponieważ to są wciąż cmentarze najczęściej, tyle że nie ma tej wierzchniej warstwy, ponieważ likwidacja polegała na tym, że plantowano takie miejsce, wyrównowano teren, czyli zabierano ten materiał kamienny, natomiast nie przeprowadzono ekshumacji, więc parki, które są w miejscach cmentarzy, są właściwie wciąż cmentarzami. To są też skwerki, czasami są zabudowane miejsca po dawnych cmentarzach, czy cmentarzach dawnego Wrocławia, jak bardziej wypadałoby powiedzieć. Natomiast co się stało z samymi grobami? Były wykorzystywane powtórnie albo jako kruszywo na budowę drogi. Najbardziej cenne groby, czyli te zrobione z granitu szwedzkiego, czarnego lub czerwonego, były wykorzystywane do, nie wiem, posadzek, do budowania kominków. Istnieją dokumenty w Archiwum Państwowym pokazujące o bardzo oficjalny zakup cmentarzy wrocławskich granitu szwedzkiego, 30 metrów sześciennych granitu szwedzkiego na budowę w Warszawie. Więc Więc takie były losy, natomiast oczywiście gorszej jakości kamień był wykorzystywany do budowania murków, schodków. Do dzisiaj można spotkać takie miejsca w całym Wrocławiu. Tutaj, Maćku, chciałbym pokazać Ci stele, które zostały zgromadzone przez księdza proboszcza, odkopane razem z pracownikami. W większości są to stele niemieckie, ale znajdują się tutaj też polskie. Może spod śniegu uda się odczytać, kim byli ci ludzie. Ale mamy fragment górnego napisu. Ale niestety lód i śnieg nam nie pozwoli odczytać imion i nazwisk ludzi, którzy byli tutaj pochowani i którym poświęcono tą stelę.
Jesteś jednym z założycieli inicjatywy Spod ziemi patrzy Breslau. Czym się zajmujecie? Jakie macie plany i te krótko, i te długoterminowe?
Spod ziemi patrzy Breslau powstało jako inicjatywa bardzo spontanicznie i wynikało to po prostu z napotykania na pozostałości po cmentarzach dawnego Wrocławia. Były próby identyfikacji ludzi, którzy są wymienieni na inskrypcjach, więc odtwarzamy losy tych ludzi. Ale takim głównym celem jest właśnie zadbanie o te pozostałości, ponieważ naszym zdaniem pomnik wspólnej pamięci, który powstał w Parku Grabiszyńskim, nie załatwia sprawy, ponieważ właśnie walają się po rowach, po skwerkach fragmenty grobów dawnych mieszkańców Wrocławia i żeby upamiętnić ich, czy pamięć o nich, żeby została i też przez to tożsamość i ciągłość historii miasta była zachowana, chcielibyśmy o nie zadbać, tworząc upamiętnienia w miejscach, w których były cmentarze, przy pomocy tablic lub niewielkich lapidariów. To jest chyba podstawowy cel, ale także właśnie o tym, o czym mówiłem wcześniej, czyli groby niemieckie na istniejących cmentarzach, żeby starać się zachować także ze względu na fach, na niesamowitą sztukę kamieniarską, jaką prezentowali ówcześni rzemieślnicy z Breslau, a tych pomników już jest naprawdę niewiele.
Nieprzypadkowo jesteśmy też w tym miejscu, ponieważ podejmujecie tu akcje, no właśnie jakie i co udało Wam się odkryć?
Pojawiliśmy się na tym cmentarzu na początku tego roku za zgodą proboszcza, z którym współpracujemy i który tutaj sam najpierw wykonał bardzo dużo ważnej pracy. Wzdłuż płotów były hałdy śmieci, z których powyciągano właśnie proboszcz wraz z pracownikami. Powyciągali również wiele zdewastowanych grobów i nagrobków i poukładali je w kilku miejscach tutaj na cmentarzu. Nie wiedzieli, w jaki sposób można byłoby to zainstalować czy spionizować. No i wtedy pojawiliśmy się my, <laughs> rozmawiając z księdzem proboszczem i mając jego właśnie zgodę, zaczęliśmy tutaj od sprzątania terenu i od poszukiwania właśnie tych pozostałości po grobach, ponieważ tutaj cała prawa strona cmentarza prawdopodobnie zaraz po wojnie została zdewastowana przez spych i te nagrobki zostały zepchnięte na tył cmentarza, gdzie jest hałda, którą być może uda nam się rozplantować i w miejscu tej hałdy zbudować takie niewielkie lapidarium tych, którzy tutaj właściwie do dzisiaj spoczywają.
Na miejscu dawnych cmentarzy wyrosły bloki, powstały parki, a płyty nagrobne możemy znaleźć na gruzowiskach. Przez wiele lat ta historia była zapomniana, wypierana z pamięci. Na przełomie lat 2007-2008 w Parku Grabiszyńskim na miejscu dawnego cmentarza Grabiszyńskiego powstał pomnik wspólnej pamięci mający za zadanie przywołać pamięć po dawnych zlikwidowanych cmentarzach. Od kilku lat podejmowane są konkretne akcje mające na celu z jednej strony przywołanie pamięci po dawnych mieszkańcach Breslau, a z drugiej strony zwrócenie uwagi na ten problem mieszkańcom i władzom miasta.